Witam w dziewięćset szesnastej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Zenona Roskala pod tytułem Geneza opozycji między monizmem a dualizmem. Uwagi historyczno-terminologiczne. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Wstęp. We współczesnej filozofii terminy monizm i dualizm występują głównie w debacie nad problemem psychofizycznym, ale użycie tych terminów w dyskursie filozoficznym ma długą historię, która może rzucić światło na spór naturalizmu z antynaturalizmem. W artykule podejmę się próby ukazania kontekstu filozoficzno-teologicznego, w którym pojawiła się potrzeba wprowadzenia nowej terminologii, ale także jej proliferacji w związku z rosnącym wpływem nauki na formułowanie problemów filozoficznych. Wykorzystam badania głównie niemieckich historyków filozofii, ale także własne poszukiwania, które skoncentrowałem na polskiej filozofii przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Chociaż terminy monizm i dualizm pojawiły się w pracach filozoficznych stosunkowo wcześnie, to zrobiły zawrotną karierę dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku. Stało się to nieprzypadkowo, ale było konsekwencją dynamicznego rozwoju nauk przyrodniczych w tym okresie. Filozofia, usiłując nadążyć za postępami nauki, reformowała swoją aparaturę pojęciową, co miało przełożenie na wypracowanie nowej terminologii. Godne zauważenia jest, że nowa terminologia służyła w pierwszym rzędzie teologii. Wyzwolenie się filozofii spod wpływów teologii w osiemnastym wieku spowodowało, że nowa terminologia znalazła się w arsenale narzędzi komunikacyjnych filozofii. Szkic tego procesu nakreśliłem w pierwszej części niniejszego artykułu. Zebrany w tej części materiał ma duże znaczenie dla zrozumienia współcześnie prowadzonych dyskusji mających na celu wskazanie różnicy pojęciowej pomiędzy naturalizmem metodologicznym i ontologicznym. W części drugiej zebrałem uwagi na temat monizmu filozoficznego. Materiał historyczny jest tak bardzo bogaty, że w wąskich ramach artykułu mogą się zmieścić tylko najbardziej reprezentatywne użycia terminu monizm występujące w dyskursie filozoficznym prowadzonym w europejskiej tradycji filozoficznej. Jednak nawet tak zawężona perspektywa nie pozwala na bardziej szczegółowe zbadanie tego zagadnienia i daje jedynie bardzo ogólny wgląd w tę problematykę. Transfer terminologii z teologii do filozofii. Termin dualizm pojawił się wcześniej niż termin monizm, ale nie był wykorzystywany do porządkowania stanowisk filozoficznych. Służył natomiast do identyfikacji systemów teologicznych. Dualizm wskazywał na stanowiska sekciarskie, przeciwstawiane chrześcijańskiej ortodoksji, w których punktem wyjścia są dwie odrębne, niezależne, światotwórcze i wyjaśniające zasady, dwóch bogów, W pracach z początku osiemnastego wieku z zakresu historii religii traktujących o teogonii i kosmogonii perskiej, zwłaszcza o naukach Zoroastra, opisano boga o imieniu Ahura Mazda, którego antagonistą był Angra Mainyu. Angielski orientalista Thomas Hyde wykorzystał do tego celu łaciński termin Domini Duorum, a także inne terminy takie jak dualistis Manichaeis i dualiste diaboli. Należy jednak pamiętać, że dualizm, tak silnie zakorzeniony w manicheizmie, był powiązany z gnozą. Kurt Rudolph, niemiecki teolog i znawca gnostyckiej filozofii, charakteryzując ten rodzaj dualizmu, twierdził, że cechuje się on istotnym ukierunkowaniem etycznym, gdyż zasadniczą wartość przyznaje postawie religijno-moralnej, a przeciwieństwa między dobry i zły, czarny i biały, nie utożsamia z przeciwieństwem między duchowy i cielesny czy materialny, lecz rozciąga na całą tę opozycję. Dualizm gnostycki jest antykosmiczny, co znaczy, że do jego idei należy jednoznacznie negatywna ocena zarówno świata widzialnego, jak i jego stwórcy. Gnoza uważa świat za królestwo zła i ciemności. Ukuty przez Hyde'a termin został przyjęty przez Bayla i Leibniza jako synonim pojęcia manicheizm. Pierre Bayle wprowadził termin dualizm do swojego słownika, a Gottfried Leibniz wykorzystał go w Teodycei. Zarówno pierwsze, jak i drugie dzieło bardzo silnie wpłynęło na filozofię osiemnastego wieku. Bayle nie tylko zapożyczył termin dualizm od Hyde'a, ale także rozwinął doktrynę filozoficznego monizmu, aczkolwiek nie wprowadził pojęcia monizm. Opozycyjnym terminem do dualizmu jest dla Bayle'a unitaryzm lub unitarianizm, który wykorzystywano wówczas, a w kontekście teologicznym także i współcześnie, do określenia przeciwników teologicznej doktryny Trójcy Świętej. Jednakże Bayle termin ten, unitarianizm, stosował również do filozofii Spinozy, która przyjmuje istnienie tylko jednej substancji i może być interpretowana jako rodzaj panteizmu. Leibniz przytacza argumenty Bayle'a na rzecz monizmu, unitaryzmu. Przede wszystkim jednak odcina się od materialistycznej wersji monizmu, której broni Bayle. Polemika ta przyczyniała się do rozpowszechnienia terminu dualizm, ale ciągle pozostawał on terminem technicznym, nawet jeżeli wiek osiemnasty był wiekiem filozofów. W tym samym czasie obserwujemy postępujące uniezależnianie się filozofii od teologii. Przejawiało się to wprowadzeniem terminu dualizm w kontekst filozoficzny i utworzeniem dla niego antonimu w postaci terminu monizm. W pierwszej W filozofii pierwszej połowy osiemnastego wieku, inaczej niż w teologii, teodycei, dualizm wskazywał na stanowisko dominujące, które na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku było tożsame z kartezjańską ortodoksją. Narracja ta została wzmocniona w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, kiedy Kuno Fischer we wpływowych pracach z historii filozofii przedstawił Kartezjusza jako ojca nowożytnej filozofii, a przede wszystkim wyartykułował różnicę pomiędzy filozoficznym monizmem i dualizmem.
Filozofia Kartezjusza została scharakteryzowana jako dualistyczna, ponieważ materia, do której istoty należała rozciągłość, zyskała autonomię. Bóg nie mógł jej stwarzać. Zdaniem Fischera ten kartezjański dualizm pod koniec siedemnastego wieku został zastąpiony monizmem w ujęciu Spinozy, w którym ma miejsce, na miejsce dualizmu substancji wprowadzono dualizm atrybutów. Współczesne stanowisko ontologiczne, znane jako dualizm własności fizycznych i mentalnych, w prostej linii wywodzi się z monizmu substancjalnego, materialistycznego panteizmu czy panpsychizmu Barucha Spinozy. Ta wersja dualizmu uchodzi za słabszą, ale zgodnie z tendencjami współczesnej filozofii jest bardziej rozpowszechniona i dyskutowana głównie w kognitywistyce, gdyż z perspektywy neuronauki dualizm własności rodzi mniej problemów niż klasyczny dualizm substancji. Dopiero w osiemnastowiecznej filozofii w celu wskazania odmiennych sekciarskich stanowisk filozoficznych ukuty został termin monizm. Wprowadził go do pewnego stopnia, spopularyzował Christian Wolff, a zwłaszcza propagatorzy jego szkolnej metafizyki. Pojęcie monizmu było jednak później wielokrotnie modyfikowane. Warto zauważyć, że w pierwszej kolejności zostało wykorzystane przez Wolffa do typologii systemów filozoficznych, których obfitość pojawiła się już w siedemnastym wieku. Intencją Wolffa było z jednej strony wyróżnienie tych systemów filozoficznych, które zawierały niekartezjańskie ujęcie problemu substancji, a równocześnie z drugiej strony wypracowanie terminologii niezależnej od kontekstu teologicznego. Dualizm w siedemnastym, a także w osiemnastym wieku pozostawał poglądem dominującym i w tym czasie monizm postrzegano jako rodzaj filozofii ekscentrycznej. Wolff objaśniał i popularyzował pojęcie monistycznej filozofii wcześniej w podręcznikach do filozofii, które pisał po niemiecku, między innymi Vernünftige Gedanken von Gott, der Welt und der Seele des Menschen, auch allen Dingen überhaupt den Liebhabern der Wahrheit mitgeteilt, wydany w Halle w tysiąc siedemset dwudziestym roku. W celu wyemancypowania problematyki filozoficznej spod kurateli teologii Wolff wprowadza nowy termin monizmus, który ma zastąpić używany przez Bayle'a unitarianizm. Opozycja pojęciowa monizmu wobec dualizmu służyła według Wolffa harmonii pomiędzy niezależną od wpływów doktrynalnych i instytucjonalnych religii filozofią, a zreformowaną teologią. Dla Wolffa dzieje filozofii jawią się jako scena, na której ścierają się różne doktryny filozoficzne. Zadaniem filozofa jest stworzenie typologii tych doktryn, głównie w celach dydaktycznych, ale także po to, aby zainteresować nią rozwijającą się filozofię teoretyczną. Dobra typologia powinna opierać się na zmodernizowanej terminologii, dlatego Wolff proponuje drobny zabieg leksykalny, zastępując łaciński morfem unus greckim morfemem monos. Jednakże zastępowanie terminu unitaryzm przez monizm było powolnym procesem, gdyż jeszcze William Hamilton W wykładach z metafizyki i logiki, które miały wiele wydań także po jego śmierci, dzieli substancjalistów na dualistów i unitarystów lub monistów, Unitarians or Monists. Termin monizm przeniknął do języka angielskiego głównie za sprawą tłumaczenia na język angielski podręcznika do historii filozofii Grundriss der Geschichte der Philosophie Wilhelma Gottlieba Tennemanna. Pierwsze wydanie tej książki pojawiło się w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku, jednakże w Anglii, w przeciwieństwie do Niemiec, monizm nie zdobył mocnej pozycji. Angielscy moniści rzadko tak silnie się nim identyfikowali, a nawet toczyli spory o znaczenie terminu monizm. W swoich tekstach Wolff przeciwstawia sceptyków dogmatykom. Wśród tych ostatnich wymienia monistów i dualistów, ale wolfiański monizm, traktowany jako rodzaj filozofii sekciarskiej, występuje w dwóch odmianach: materialistycznej i spirytualistycznej, idealistycznej. Według Wolffa moniści materialistyczni odmawiają realnego istnienia duszy i duchów, widząc w nich jedynie przejaw działania ciał materialnych. W tym ujęciu monadologia Leibniza, interpretowana współcześnie jako metafizyka pluralistyczna, jest przykładem monizmu idealistycznego, w którym świat materialny, cielesny jest w całości fenomenalny, zjawiskowy. Dualiści traktują duchy i ciała jako realnie istniejące i w równym stopniu niezależne bytowo, gdyż ufundowane w opozycyjnych substancjach, których atrybutami są odpowiednio myślenie i rozciągłość, czyli obecność w wymiarach fizycznych, czyli zajmowanie pewnej przestrzeni. Pluraliści przyjmują różne substancje duchowe, panpsychizm, które nie są sprowadzane do jednej zasady, a solipsyści, egoisten, w opozycji do pluralistów twierdzą, że istnieje tylko jedna substancja duchowa i jest nią poznający, myślący podmiot. Te historyczne konteksty zostały zapoznane we współczesnej filozofii, w której monizm i pluralizm są definiowane bez wdawania się w meandry pojęciowe albo ukazywane tylko z perspektywy jednej filozofii. Według takich wpływowych filozofów jak John Dewey, monizm nie tworzy jednak opozycji z pluralizmem. Znawca jego filozofii pisze wprost, że monizm, który jest składnikiem filozofii Deweya, nie musi być stanowiskiem opozycyjnym wobec pluralizmu, którego także Dewey wydaje się bronić. W ujęciu Deweya i filozofów nie wdających się w historyczne szczegóły, monistyczny jest nie tylko materializm, ale także idealizm absolutny, panpsychizm i panteizm. Zwłaszcza tak zwany monizm panteistyczny uchodzi za egzemplifikację monizmu ontologicznego, kosmologicznego i często utożsamia się go z naturalizmem ontologicznym. Nowa terminologia w debatach filozoficznych dziewiętnastego wieku. Dzieje pojęcia monizmu są pełne zwrotów. Jedną z najważniejszych było nadanie specyficznego sensu terminowi monizm, monizmus w szkole heglowskiej, z uwagi na to, że usiłowano w niej przedstawić system filozoficzny Hegla jako zasadniczo zgodny z wiarą chrześcijańską.
Właściwie jednak dopiero od tego czasu, znaczy od pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, problem monizmu staje się znany szerszym kręgom przedstawicieli nauki i filozofii. Autorem, który wprowadził termin monizm w szersze kręgi społeczne, był Karl Friedrich Göschel, pruski prawnik i zarazem pisarz filozoficzno-teologiczny. Chociaż nie był z wykształcenia ani teologiem, ani filozofem, to jego dzieła były niezmiernie ważne dla określenia relacji, jakie zachodzą między systemem heglowskiej filozofii a teologiczną doktryną wiary chrześcijańskiej. W pracy Der Monismus des Gedankens zur Apologie der gegenwärtigen Philosophie am Grabe ihres Stifters już w tytule, ale także w treści książki upowszechnił termin monizm myśli, Monismus des Gedankens. Göschel materializm stowarzysza z dualizmem, a monizm traktuje jako filozofię dającą się pogodzić z wiarą chrześcijańską. Twierdzi tak dlatego, że dualizm uważa za rozwiązanie bardzo niefortunne, gdyż oddziela formę od treści, to znaczy myśl od bytu. Jego zdaniem filozofia Hegla, zwłaszcza jego dialektyczna metoda, obaliła zarówno materializm, jak i idealizm, który najczęściej przyjmuje formę dualizmu. Karl Friedrich Göschel miał bardzo emocjonalny stosunek do filozofii Hegla, wyrażający się między innymi w podkreśleniu zawartym już w tytule swojego dzieła zbieżności czasowej śmierci Hegla z napisaniem monizmu myśli. Jednakże dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku termin monizm stał się hasłem bojowym nauk przyrodniczych w ich walce o emancypację, nie tylko spod wpływów teologii, ale także spod wpływów filozofii broniącej jej interesów. Doszło do tego w kontekście recepcji darwinizmu w Niemczech. To głównie Ernst Haeckel, wybitny zoolog i popularyzator nauki z pozycji autorytetu naukowego, łączył promowanie darwinizmu z lansowaniem nowej wersji monizmu. W jego ujęciu monizm stał się rodzajem ruchu naukowego opartego na darwinowskiej biologii, który miał na celu uwolnienie nauki od irracjonalnej metafizyki. Monizm Haeckla był interpretowany jednak jako rodzaj nowej religii, która miała aspiracje do zastąpienia zdezaktualizowanej przez rozwój nauki starej filozofii i metafizyki religii chrześcijańskiej, a nawet wywodzących się z nich doktryn politycznych. W wyniku interakcji z antynaturalistycznymi filozofiami niemiecki uczony definiował swój monizm jako antyspekulatywną filozofię przyrody, zorientowaną na unifikację idealizmu i materializmu i znoszącą opozycję między duchem a materią. Zabieg taki można zinterpretować jako wyraz świadomej postawy eklektycznej. Eklektyzm stał się jeszcze bardziej wyraźny, kiedy na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w popularno-naukowych pracach Haeckel interpretował swoją wersję monizmu jako rodzaj junktum pomiędzy nauką i religią. Późny monizm wyrażał się u niego w e- eklektycznym zestawieniu panteizmu z mechanicyzmem, które w filozofii pierwszej połowy dziewiętnastego wieku były na ogół przeciwstawne. Według uczonego oś tego połączenia stanowiła koncepcja przyczynowego domknięcia świata. Haeckel odrzucał dualizm jako rodzaj aprioryzmu. Uważał, że całe racjonalne poznanie ma formę wiedzy a posteriorycznej. Dążył do wykazania, że kosmos jest neutralny moralnie, że żaden porządek moralny nie jest zapisany we wszechświecie. Przede wszystkim odrzucił platońską proweniencję drabiny bytów, koncepcję, którą jeszcze akceptowano w biologii w pierwszych dziesięcioleciach dziewiętnastego wieku. W miejsce tej koncepcji lansował panpsychizm, który był rezultatem przyjmowanego przez niego panteizmu i hylozoizmu, ale także sposobem na uniknięcie przygnębiającego wrażenia, że we wszechświecie jest tylko nieorganiczna, martwa materia. Odcinał się od Johanna Gustawa Vogta i jego materializmu, który także zawierał elementy panpsychizmu, nazywając go pyknotycznym monizmem. U Haeckla, ale także u rozwijającego monistyczną interpretację przyrody pod nazwą energetyzmu Wilhelma Ostwalda, filozofia monistyczna stała się rodzajem uniwersalnego światopoglądu, który miał na celu umożliwienie uwolnionej spod kurateli państwa i kościoła jednostce rozumienie świata zgodnie z wynikami nauki. Taka filozofia starała się odcinać od materialistycznych interpretacji. Należy jednak pamiętać, że propagowanie monizmu na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, zwłaszcza w Niemczech i Austrii, przebiegało równolegle z recepcją darwinizmu, który wymagał zerwania z tradycyjnymi poglądami przyrodniczo-filozoficznymi i antropologicznymi. Moniści chcieli przywrócić doświadczenie jedności świata, które, jak sądzili, zostało utracone pod wpływem neokantyzmu. W ich rozumieniu właściwe zinterpretowanie osiągnięć nauk przyrodniczych dowodziło, że separacja materii i ducha stała się nie do utrzymania. Wysuwali tezę, zgodnie z którą kosmos składa się z jednej substancji i należy go badać za pomocą jednej metody utożsamianej z metodą badawczą, stosowaną w naukach przyrodniczych. Postulaty te osłabiały tradycyjne poglądy utrzymywane we wpływowej filozofii neokantowskiej, w której rozum i nieśmiertelną duszę przypisywano jedynie ludzkiemu podmiotowi, będącemu kreatorem kultury rozumianej jako dziedzina niezależna od praw przyczynowych działających w przyrodzie. Akceptowane przez monistów teorie ewolucyjne odrzucały ten pogląd antropologiczny jako nieuzasadnioną spekulację. Tak rozumiany monizm rozwijali przede wszystkim filozofujący przyrodnicy. Wilhelm Reichenau, który nie był z wykształcenia filozofem, ale przyrodnikiem samoukiem, mogącym pochwalić się osiągnięciami w botanice, zoologii, paleontologii i meteorologii, napisał we wstępie do książki poświęconej dziejom filozofii monistycznej, że praca ta wbrew temu, co może sugerować tytuł, nie jest historią filozofii monistycznej, gdyż podaje tylko w ogólnych zarysach rozwój tej teorii. Ma ona na celu wykazać, że wśród błędów teraźniejszości znajduje się droga Prowadząca do celu zadawalającego serce i umysł. Krocząc po tej drodze nie wpadamy ani w mistycyzm, ani w spirytyzm, a pomimo to nie stajemy się materialistami. Taką filozofię Adam Marburg, polski psycholog, a przede wszystkim filozof nauki, nazwał monizmem nowoczesnym i napisał o niej, że w większym stopniu wykorzystuje dorobek nauk przyrodniczych niż klasyczny monizm filozoficzny, zarazem wykraczając poza naukowo udowodnione tezy. Według Marburga monizm przyrodniczy, mechanistyczny jest po prostu zakamuflowanym i niekonsekwentnym materializmem. Chcąc uniknąć niepożądanych skojarzeń, pod koniec dziewiętnastego wieku zrezygnowano z terminologii wypracowanej w osiemnastym wieku i to, co nazywano wiek wcześniej filozofią materialistyczną, zaczęto nazywać filozofią monistyczną. Dodatkowym kamuflażem było to, że tradycyjny monizm filozoficzny występował w wersji materialistycznej i spirytualistycznej. W nowym wydaniu monizm stawał się eklektyczną filozofią łączącą elementy spirytualizmu i materializmu. Taki rodzaj filozofii monistycznej propagowano nie tylko w kręgu nauki niemieckiej, ale także w Anglii. Artington Worsley, który, tak jak Wilhelm Reichenau, był przyrodnikiem, botanikiem, ale także inżynierem i podróżnikiem, wydał książkę podobną w treści do monografii Reichenaua. Nawiązał w niej do heglowskiej koncepcji monizmu, ale równocześnie wyszedł poza tę koncepcję. Monizm widział jako filozofię inkluzywną i konstruktywną, która może asymilować nie tylko wątki naukowe, ale też pełnić funkcję synkretycznej religii. Inną strategią stępiającą ostrość opozycji między monizmem a dualizmem była próba wprowadzenia tak zwanego monizmu neutralnego. Pierwsze impulsy idące w tym kierunku wyszły z filozofii niemieckiej. Później strategię tę z sukcesem kontynuowali głównie filozofowie angielscy. Ernst Mach w dziele Die Analyse der Empfindungen und das Verhältnis der Physischen zum Physischen, wydanym w Jenie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, uprzedmiotowił wrażenia, czyniąc je elementami świata. Mach zamierzał zunifikować nauki przyrodnicze w taki sposób, aby psychologia była jedną z tych nauk. Rozłożenia świata na psychofizyczne elementy miało jego zdaniem umożliwić pozbycie się męczącego i mylącego der leidigen verwirrenden Dualismus, dualizmu. Do koncepcji Macha nawiązywał przede wszystkim Bertrand Russell, a szerzej rozpropagował go Neutral Monism William James w ramach radykalnego empiryzmu. Walka o światopogląd monistyczny osiągnęła swoje apogeum na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ale spustoszenia, jakie zostawiła po sobie pierwsza wojna światowa, spowodowały, że naturalizm pod hasłem monizmu zaczął ustępować i termin monizm nie pojawiał się już tak często w tytułach dysertacji filozoficznych. Problematyka filozofii monistycznej została podjęta przez odradzającą się scholastykę, która pod hasłem pluralizmu próbowała zdystansować się od filozofii naturalistycznej. Neoscholastyka celowo unikała identyfikowania swojej filozofii z filozoficznym programem dualizmu.
Ale przyjmowany na jej gruncie hylemorfizm może być tak interpretowany. Klasyczny dualizm, tak intensywnie rozwijany w tradycji kartezjańskiej i obecny w różnych osłabionych i zdeformowanych postaciach filozofii współczesnej, może być natomiast postrzegany jako koncepcja liminalna, która prowadzi do nie, od niedojrzałego, panwitalistycznego, panpsychistycznego monizmu filozofii starożytnej do zmodernizowanych mechanicystyczno-panpsychistycznych wersji współczesnego monizmu. Jednym z najbardziej reprezentatywnych przedstawicieli tej wersji monizmu jest Hans Jonas. Jego koncepcję monizmu organizmalnego postrzega się współcześnie jako rodzaj zakamuflowanego liminalnego dualizmu. Liminalność dualizmu jest natomiast explicite artykułowana przez Bjorna Thomassena, który aplikuje tę kategorię do filozofii Hobbesa i Descartesa, a także kreśli liminalność samej filozofii siedemnastego wieku. To modne współcześnie określenie, które powoli staje się wytrychem pojęciowym, zdaje się zastępować rehabilitowany, ale ciągle mający pejoratywne skojarzenia eklektyzm. Intuicyjna eklektyczność dualizmu może jednak przyciemniać eklektyczność monizmu, zwłaszcza w jego najbardziej znanej wersji, jaką był monizm Haeckla. Uwagi końcowe. Opozycja między monizmem a dualizmem, chociaż ma dobrze zbadane przez historyków filozofii źródła i nie budzi takich emocji jak na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ciągle jest jednak żywa. Rozmywanie ostrości tej opozycji przez niuansowanie dualizmu, ale także dzięki inkluzywności współczesnego monizmu, powoduje, że częściej niż o monizmie w wersji panteistycznej, panpsychistycznej lub mechanicystycznej mówi się o naturalizmie. Tymczasem ostateczna refutacja dualizmu spowodowałaby definitywne unieważnienie problemu psychofizycznego i zamknęłaby wszelkie próby kwestionowania zasadności naturalizmu ontologicznego. Pojawienie się przekonujących argumentów utrzymujących żywotność dualizmu w jego oryginalnej, silnej wersji uchyliłoby presję redukcjonistyczną perspektywy kognitywistycznej. Aktualność opozycji między monizmem a dualizmem wynika również z interpretacji dualizmu jako pojęcia liminalnego. W tym ujęciu dualizmu nie można definitywnie odrzucić ani ostatecznie zaakceptować. Dualizm jawi się wówczas jako szara strefa pomiędzy prolegomenalnym monizmem starożytnej filozofii, egzemplifikowanym nie tylko filozofią przyrody presokratyków, ale także filozoficznymi doktrynami mediostoicyzmu i medioplatonizmu, a współczesnymi formami monizmu, których najbardziej nośną egzemplifikacją był monizm Haeckla. Bardzo dziękuję.